Witamy z dnia z KSW, z warszawskiego Bemowa, jest z nami Martin Lewandowski, witamy.
Cześć.
No przede wszystkim zapytam o walkę wieczoru. Dlaczego Pudzianowski z Bobem Sappem walczą na samym koniec, a nie jak Mamed, jak już tam przyzwyczailiście nas do tego?
Ale chyba było i tak, i tak. Jak Pudzian walczył na pierwsze chyba dwie walki, to miał ostatnią walkę, później Mamed za niego jakby wszedł. No tak nie ma jakby tutaj, wiesz, specjalnie jakiejś, nie wiem, polityki. I teraz dajemy Mameda przed, raz po.
No dobrze, a powiedz, czy nie boicie się poziomu sportowego, jaki w tym momencie prezentuje Bob Sapp? No ta ostatnia walka w K1, gdzieś tam w Rumunii, czy gdzieś nie pamiętam, no to było straszne. No, czy nie boisz się tego, że to samo będzie na KSW?
No trochę tak, oczywiście, no nie będziemy ukrywać, że nie widzieliśmy tej walki. Zaraz po tym Bob dostał telefon, wiesz, i jego menadżer. Rozmawialiśmy na ten temat, że to po prostu tak nie może wyglądać, że tutaj jest prawdziwe MMA i nie robimy komedii. Mariusz się mocno, wiesz, szykuje na niego. No i ci powiem, że widzę zmiany przynajmniej w jego podejściu, tak? No jak wyjdzie, nie wiem, no ale pamiętajmy, że Mariusz potrafi wygrać z Kawaguchim i przegrać z Thompsonem, gdzie powinno być trochę na odwrót, moim zdaniem, więc jakby też wynik nie jest wcale taki przesądzony.
Dobrze, Martin, powiedz, dlaczego Michał Materla walczy o pas, a nie walczy o pas Mamed Chalidow?
Słuchaj, no założyliśmy to już parę dobrych chyba lat temu, bo to już pewnie z ilości, wiesz, walk, które miały się odbyć. Tak założyliśmy, że jak Krzysztof Kułak wówczas był właścicielem pasa, Michał Materla był pretendentem. Ze względu na kontuzję Krzyśka musieliśmy to przekładać dwukrotnie, aż w końcu uznaliśmy, że już nie będziemy dłużej czekać. No i jakby ta gra o pas była właśnie no, dla pozostałych zawodników, no niemniej jednak wygrany z tej walki, później przyjdzie jemu stoczyć walkę z Mamedem Chalidowem, więc ten niefortunny dla nich pojedynek Materla Chalidow, bo tak wierzę, że będzie, chociaż Jay Silva jest bardzo wymagającym przeciwnikiem, wbrew temu, co o nim tam niektóre media donosiły. No zobaczymy, no kolejna walka jest z Mamedem Chalidowem z tej wygranej.
Dobrze, czego możemy się spodziewać po walce kobiet? Czy jesteś entuzjastą tego pomysłu, czy nie do końca?
No tak, bo jestem jego inicjatorem, więc ciężko, żebym nie był entuzjastycznie nastawiony do tego. Oczywiście, znaczy wiesz, no rozmawialiśmy z Maciejem już od dłuższego czasu, to też jakiś jest tam projekt, wiesz, no żeby kobiece MMA to chyba po KSW 6 już myśleliśmy o tym, no ale to nie był czas, uznaliśmy, że teraz to jest moment, żeby pierwsze walki kobiet pokazać, zademonstrować publice, no i zobaczymy, no wszystko zależy, jak to się przyjmie, jak to będzie oglądane, jak dziewczyny się spiszą, Tyle, ale wierzę, że wiesz, po ilości komentarzy na różnych portalach widzę, że jest duże zainteresowanie i wbrew pozorom część nawet walk tutaj męskich zostało zapomnianych na rzecz właśnie tej walki kobiet, bo pewnie to jest, wiesz, nowość i tak dalej, i tak dalej. Ciekawy, ciekawy, ciekawy temat po prostu dla mediów.
No jest jeszcze jedna bardzo elektryzująca walka i to będzie walka otwarcia. Trochę tak jak w Pride'zie, że nie do końca. Marcin Naruszczka, Borys Mańkowski. Kogo tutaj obstawiasz w roli faworyta?
Nie mam. Nie mam, słuchaj, mi się wydaje, że jeden i drugi jest na takim samym poziomie, że tu nie ma co mówić, wiesz, mieliśmy przykłady wielokrotnie tego, że zawodnik, wiesz, faworyzowany przegrywał i na odwrót były tak zwane czarne konie. Mi się wydaje, że jeden i drugi jest bardzo solidnym zawodnikiem. Nie obstawiam, w ogóle nie obstawiam żadnych nigdy, wiesz, no wiadomo, że pewne walki są, nie mówię akurat przy tej walce, ale podczas gal wypada czasami tak, że są słabsi zawodnicy i to jakby widać na pierwszy rzut oka, ale jeżeli dobieramy pary do danej walki, no to staramy się dobrać, żeby to byli zawodnicy na tym samym poziomie i żeby po prostu nikogo tutaj nie faworyzować i żeby też nikogo po prostu tutaj nie skazywać na po prostu porażkę czy tam zjedzenie, no bo tak to by wyglądało. Tutaj moim zdaniem 50 na 50 z ręką na sercu.
No dobrze, MMA Attack 2, widziałeś?
Następne pytanie poproszę.
Najman Burneika, widziałeś?
Tak, ładna dzisiaj pogoda, patrz. Taka nam pogoda się trafiła. Tylko czemu oni palą?
Dobrze, Martin, dziękuję za wywiad.
Bardzo.